Cześć, siemanko, ja jestem CH3WBEE, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w GTA Vice City. Jedziemy zrobić misję kolejną dla naszego nowego pracodawcy. Jak miałbym zgadywać... Okej. Jak miałbym zgadywać, to zginę, zanim tam dotrę. A tak serio, to jak miałbym zgadywać, to kolejna misja będzie miała związek z poprzednią. Będziemy musieli pewnie odzyskać te skradzione pieniądze, bo w poprzedniej dowiedzieliśmy się, gdzie złodziej je trzyma. Jest to jakiś taki na wpół opuszczony gmach. Jest tak ślizgo, że serio nie da się jeździć, naprawdę. To już nie tylko mój brak umiejętności, ale no po prostu ten motor jedzie bokiem. Patrzcie, ja tylko wciskam hamulec i on już zachowuje się naprawdę dziwnie. Ale dobra, udało się skręcić. Tym razem jadąc na misję raczej weźmiemy sobie jego samochód. Mam nadzieję, że nikt mi za to krzywdy nie zrobi. Tylko jeszcze trzeba wjechać. Ej, babka zaczęła uciekać, bo ktoś wjechał bramą wjazdową. Okej. Patrz, gościu, mam dla ciebie prezent. Taki Harley. W dobrym stanie. Przewrócił się tylko jakieś 3 razy. W ciągu ostatnich 10 minut. Dobra, i zobaczmy, o co tu będzie chodziło.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Okej.
These pricks have failed me miserably.
Gościu ma nieźle w głowie.
Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin! Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Fajnie by było w sumie mieć tutaj...
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
Oho, kamizelkę kuloodporną.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me.
Tylko nie mówcie, że ja tu będę leciał.
I'll handle Diaz.
Że ja będę sterował.
He's beginning to trust me.
No dobra, chyba nie. Chociaż... Wytrzymałość to tak, na pewno ja będę musiał tym sterować.
One thing puzzling me.
A nie.
What's with Quentin?
I don't know. I always kind of liked it.
Oho.
Quentin Vance.
Vance? Your name's Lance Vance?
Ja tu mam jakiś fajny karabin maszynowy.
I got enough of that in school.
Lance Vance, you poor bastard.
Oj, co on robi? I to nieograniczoną amunicję mamy.
Where the hell are we headed anyway?
Prawn Island.
Możemy pruć do nich ile wlezie.
You ever fire one of those from a whirly?
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Dobra, widzę, że będziemy trenować najpierw.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes. Now take out as many guns as you can.
Albo i nie.
Then I'll set you down and you're on your way.
Dobra, no to zdecydowanie te dzielnice. Dobra, już możemy do nich strzelać. Oho.
Damn, this is the war zone. Let's take out some of those guns.
Oh yeah. To się nazywa solidny kaliber. Ale to sterowanie myszką w tej grze to jest naprawdę niezłe. Nie da się zrobić płynnego ruchu. Teraz nasz karabin brzmi jakby trochę inaczej. Jak oni w ogóle na hita lecą. I to nie, żebym narzekał, to mi się podoba. Aha.
We're taking hits here, man.
Dobra, to nikogo nie zabiło. Fajnie wiedzieć. Dobra, nie będę walił full auto, tylko pojedynczymi strzałami do nich. Dobra, gościu, jak ktoś jeszcze jest tu, to do niego podleć. Kamil mówi, że nie będzie walił full auto, po czym dwóch gości na boisku, a on full auto pomiędzy nich.
This thing ain't cheap to fix. Take them out.
Dobra, ktoś jeszcze? Ten gościu wstał w ogóle po wybuchu. Kolejny, kolejny, tutaj jeszcze jeden. Okej. Leci to naprawdę sprawnie.
You're on my turf, asshole. You're going down.
No ale wydaje mi się, że to tylko i wyłącznie dzięki temu kalibrowi.
Okay, you're on your own from here. Good luck, brother.
Dobra, mogę zabrać ten karabin? No lądujesz, czy co jest z tobą? O nie, on się będzie odbijał. Góra, dół, góra, dół. Aha, okej. Mogę zabrać ten karabin, ale biegam z nim dosyć wolno. Tu już do mnie ktoś ładuje. Ja niestety nie widzę kto. No dobra, my musimy jakoś iść i tak na górę. Więc weźmy coś, z czym możemy biegać trochę szybciej. Dobra, ich tu trochę jest.
I'm already a delinquent, mister.
Schowajmy się trochę. Weźmy karabin.
Dobra, ktoś tu jeszcze strzela. Zaraz będzie tu w ogóle policja. Dobra, ten też na pewno leży, bo to ściąga ich praktycznie na hita. Ale ewidentnie ktoś jeszcze do mnie wali. Tak się składa, że nie mam pojęcia kto, no chyba, że to ciągle był ten. Dobra, mamy pieniądze. Czy to nasz ziomek? Ole, sunie, tak, to o. Co, to po prostu nas stąd zabierze? A, czyli że tak. Ziomek ewidentnie nie umie lądować, więc po prostu gra nam tego nie pokazała. Dwa kafle dostaliśmy, nowy karabin, no takie misje to ja mogę robić. Dobra, zaufam, że gierka się nie skraszuje. I weźmiemy od razu drugą misję od niego, jak już tu jesteśmy. Oj, coś z łodzią będzie.
Not so pleased with yourselves now, huh?
Whoa, watch where you're waving that thing.
<laughs> No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you!
Czyli kradniemy łódź, okej.
Where'd you come from? Pinhead! Move!
I think your pigeons are back.
Ah!
Dobra. Nasz motor tu stoi, ale czy my możemy wziąć sobie jego wóz? Nikt nie ma nic przeciwko? To super. Naprawdę bardzo się cieszę z tego powodu. A zobaczmy, gdzie my w ogóle mamy jechać. Okej. Dobra, i tak nie wiem w sumie teraz wciąż w którą stronę. Czy w tą, czy w drugą. Aha, tu jestem. No ale wydaje mi się, że w drugą. Tu jestem, ale nie wiadomo, w którą stronę obrócony jestem, no ale coś mi się wydaje, że jedziemy teraz w dobrą. I chyba mam rację. To bardzo dobrze się składa. Co to było? <laughs> Był jakiś chyba loading screen, albo po prostu wjechaliśmy pierwszy raz na nową wyspę. I to było takie jakby, no nie wiem jak to nazwać, przywitanie, taki wiecie, ekran startowy tej wyspy jakby. Na szczęście, znaczy niestety tak szybko zniknął, że nie zdążyliśmy się mu przyjrzeć.
Dobra, jesteśmy w stoczni. Już myślałem, że to kamizelka kuloodporna, ale niestety nie. Gość już do nas strzela? Gościu, czy ty wiesz, z kim masz do czynienia? Bo coś mi się wydaje, że nie. Weźmy ten karabinek. On też nie jest zły, chociaż nie zabija ich tak szybko. Oj, tu mamy kogoś bliżej. No nie, nasze HP nie jest na zbyt dobrym poziomie. Znajdź przycisk, aby zwolnić łódź, okej. Ale ktoś tu ewidentnie do nas strzela, nie wiadomo skąd, nie, z pleców ewidentnie. Dobra, już nie. Weźmy sobie amunicję. I dobra, gdzie taki przycisk jest? Gościu, co z tobą? O nie, my mamy 11 HP. Przecież jak tu policja przyjedzie, to po nas. Gdzie jest taki przycisk, który zwalnia łódź? Czy ja nie mogę w to po prostu strzelić? Huh. Ewidentnie nie. Mam nadzieję, że policja tutaj szybko nie przyjedzie. Dobra, może przycisk będzie gdzieś po prostu w środku. O nie, oni chcą mnie bić. Przecież jak ja dostanę, to umrę. No dobra, no teraz ewidentnie nie mieli szans. Co ja mam? Kastet? Biorę śrubokręt. Mam nadzieję, że to nie zamiast piły mechanicznej. No i dobra, bierzemy łódź i uciekamy. Udało się przeżyć na szczęście. Wejdź do łodzi. Okej, teraz się już nie uda zdecydowanie przeżyć. Chociaż no wsiadaj, gościu, co ty, na co czekasz? Dobra. Na 4 HP udało nam się uciec. Mam nadzieję, że jak przywalimy w jakąś inną łódź, która zdecydowanie będzie nas pewnie gonić tutaj, na przykład taka policyjna, to nam to HP nie zabierze, ale jak już trafi gościu z tego karabinu, który tam ma, to już na pewno nam zabierze HP. Dobra, my musimy tu po prostu dopłynąć, mam nadzieję, że misja się skończy. Dobra, policja nas nie goni, już chillera totalna, już odpuścili. Czy my mamy... Serio to było zamiast piły mechanicznej? No najgorzej.
You're mine, asshole.
Czy to policja się tu bije? Trochę wydaje mi się, że tak.
He asked me for everything.
Tak, patrzcie. Policjant się z kimś nawala.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
I have a sports car.
Każdy chce mojej pomocy. Jak na początku nie mieliśmy żadnego pracodawcy, teraz mamy aż trzech.
Don't talk to me.
Ale jedyne, czego ja teraz potrzebuję, to życie. Mam nadzieję, że będzie na środku labiryntu. No nie mówcie, że ktoś kolejny.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Uuu. Mamy snajperkę, to mi się podoba bardziej niż jakieś tam życie. Chociaż jak zginę, to pewnie stracę całą broń. Dobra, jak przejść dalej? Bo tu nie ma przejścia dalej, my stąd możemy już tylko wyjść tak naprawdę. Okej. O Jezus, już myślałem, że to mnie zabije. Teraz tak naprawdę wszystko może mnie zabić. Tu mamy jakieś piguły, ale co one dadzą?
You're gonna get easy fate.
To nie mam zielonego pojęcia niestety. Na pewno nie życie. Ajajaj, widzowie.
Respect now, it will help you later.
Tak źle to jeszcze nie było. Dobra, bierzemy jego furę. I jedziemy w poszukiwaniu życia. Nie robimy kolejnej misji na pewno. Jaki ślizg <laughs> zrobiliśmy, przesuwając cały samochód. Co za slow-mo? Co jest grane? No dobra, już nie.
He's expecting a big shipment.
Dobra, i tak, ja bym pojechał w stronę zapisu gry. Oj, kolejny loading screen, trwający pół sekundy. No, ja bym pojechał w stronę zapisu gry i liczył na to, że znajdziemy gdzieś po drodze jakieś leczenie. Oj. Na pewno jest przy szpitalu, ale gdzie był szpital? To jest dobre pytanie. Oj, policja, nie goń mnie, dzięki. Mogłoby to się dobrze dla mnie nie skończyć. No dobra, ale możemy sobie zapisać grę. Wtedy najwyżej jak umrzemy, to wiecie, to wczytamy, nie?
I don't mean to hit you.
A od dwóch misji już tego nie robiliśmy, więc to jest z pewnością bardzo dobry pomysł. Dobra, i co tutaj mamy? Okej, już jesteśmy safe, że tak powiem. Weźmy naszą furę. O, i mamy 100 HP, no i to mi się podoba, wystarczy zapisać grę. Dobra, no to kogo mamy najbliżej w takim razie? Budkę telefoniczną. Więc się tam udajmy, ale nie widzę jej na mapie, chyba że to jest tak jakby schowana za D i tak właśnie jest. Oj, pana policjanta nie chcemy przejechać.
Dobra, i tutaj mamy tą budkę, już raz przy niej byliśmy. Ładnie zaparkujmy. I co ktoś będzie miał nam do zlecenia?
The European gang plans to hit the bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Kręcą się przy czym? Co jest? 9 minut? A gdzie moja sportowa bryka? Co jest? Zabrali mi samochód. A co za niebieski kwadracik? Uuu. Broń, to mi się podoba. No nie, nie biorę ścigacza. Zostało nam 8,5 minuty. I tak, tu mamy kogoś, ale u góry. Jak ja mam go niby ściągnąć? Znaczy, no mam snajperkę, ale czy on będzie jakoś widoczny? A jest widoczny, dobra. Nora! Policja na szczęście miała to w dupie. Nasz samochód nie jest jakiś super szybki. I ewidentnie jest muscle carem, który ma napęd na tylne koła i bardzo się ślizga, ale jakoś damy radę. Wiecie, już mam to opanowane. Dobra, tu jest zakręt w prawo. I tu znowu w prawo. Dobra. No i ewidentnie mnie zauważył, tak? A i my do przodu nie możemy strzelać. Tylko w bok i to w ten drugi. O nie. No wyczuwam, że to mi popsuje tą misję. Ja nie wiedziałem, że on nie podjeżdża blisko. Gra mi to powiedziała, jak już stałem mu na mordzie tak naprawdę. Gościu, jak tam leci z nimi, co jest? Oj. Ewidentnie przywaliłem w jakiś inny samochód. Jak ja mam go zatrzymać? Jak gościu jest normalnie wmurowany w drogę. Jechałem w niego z całej epy, a nie zrobiło to na nim nawet wrażenia. Oj, oj, oj. <laughs> Dobra, ewidentnie się to nie uda. No nie, aż się wykopyrtnęło na ament. Uciekaj, gościu. No sobie takie slow-mo masz, 20 HP nam zostało. Gościu ma ewidentnie jakieś dziwne slow-mo. Dawaj samochód.
You destruct a lot, baby.
Nie ma czasu na wyjaśnienia.
To już wiem, czemu był tam podstawiony motor. Motor to nie była taka zła opcja, bo z niego można strzelać do przodu. Boże, a ten jeep, w którym drzwi się nie zamykają, zaraz odlecimy. Macha tymi drzwiami jak skrzydłami. A ten jest już gdzieś po drugiej stronie mapy. Ajajajajaj. No gra mogła uprzedzić trochę wcześniej, żebym nie podjeżdżał zbyt blisko, że jak tylko podjadę, to on zacznie uciekać jakimś opancerzonym security wozem. Dobra, dawaj motor. Bo nigdy tego nie zrobimy. Mamy 20 HP. Jak się wykopyrtniemy, pewnie umrzemy. Ale kto pytał? Dobra, my tutaj obwodnicą. Jak najbliżej jego podjedziemy. Dobra, i tutaj w prawo. Sorry, że nic nie mówię, ale teraz się skupiam. Żeby w nic nie walnąć. Wiecie, robienie dwóch rzeczy naraz jest bardzo skomplikowane.
There is a 1071 South Washington Beach.
Gościu wysiadł.
Report a 1019 in Central Washington Beach.
Dobra. Goni nas policja, ale jakoś to przeżyjemy. Mamy 4,5 minuty. Nie wiem, ile jest celów do zlikwidowania, ale to jeszcze może się udać. O, już myślałem, że gościu nas rypnie. Tam była gwiazdka. Gwiazdka to jest coś, co my potrzebujemy. Gdzie ona była? Dobra, mamy to. Gościu jest gdzieś tu. Mam nadzieję, że to ten, a nie ten drugi. Dobra, który by to nie był, obaj nie żyją. Zauważyli cię, zabij ich.
Don't take me back.
No nie, no. <laughs> No nie. O Boże.
Officer, you really think my client was capable of that?
Jaka pepega. I straciłem całą broń, tak? Tak.
Ajajajajaj. No dobra, stoi tu gdzieś taksówka, która pozwoli mi powtórzyć misję? Niestety nie.
Ay, cálmate porque estoy acelerada.
O Boże, ale żeby aż tak wpaść. Dawaj mi ten samochód. Musimy to powtórzyć, no. A, jeszcze gość nas wyciągnie. No, ty, okej. To nieźle. No dobra, skuter też może być. Co ja będę narzekał? Nie będę narzekał, no. A w ogóle... Oj. Mamy tą misję do zrobienia? Ona była... A no mamy. Na szczęście mamy, nie przepadła nam w żaden sposób. Cyku pyku. Patrz, ten skuter, ten jego dźwięk. Tutaj w ogóle się biją o samochód. Miałem tyle fajnych broni. Ajajaj. Dobra, sklep z narzędziami. Wypatruję na minimapie sklepu z bronią. Ale nie jestem do końca pewny, gdzie on był. A to zaraz mamy budkę. No dobra, no. Przy budce... Oj. Dostajemy przecież
That thing is so small.
broń, która będzie nam najpotrzebniejsza. Czyli snajperkę i SMG. Dobra, odbębnijmy jeszcze raz tą... No co jest? No przecież stoję tu. Halo? Dobra. Odbębnijmy tą rozmowę jeszcze raz, bo skrócić jej nie możemy.
The European gang plans to hit the bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Znowu nie dowiedzieliśmy się, przy czym się kręcą. Dobra, idźmy po broń. Bierzemy tego ścigacza, który tutaj jest. Cyk, cyk, mamy 12 naboi tu i 180 tu. No nie wiem, czy to jest wystarczająca ilość, jeżeli chodzi o SMG. Dobra, pierwszy kolega jest tutaj tylko
Come on, it's my first night.
kwestią zatrzymania się i wycelowania, tak naprawdę.
Następnego też fajnie by było zdjąć ze snajperki, żeby nie musieć się z nim gonić po mieście, zwłaszcza że mamy tak mało amunicji do SMG. Ale już wiemy, jak to wygląda, więc nie będziemy podjeżdżać blisko do niego. Oj, to nie tu. Tylko tu. Dobra, ja bym wysiadł już gdzieś tu.
Show me some ID.
Dobra, to może być też oskryptowane, bo gość jest tak zabudowany. No nie, to się uda, ja wierzę, że to się uda.
Dipping the hooch in her.
Tylko obok nas jest policjant, który będzie miał to w dupie, mam nadzieję, i chyba ma to w dupie. Dobra. Teraz mamy dwóch. I ja wtedy dwóch ściągnąłem, a i tak gra kazała mi zabić ich, bo mnie zauważyli. Więc nie rozumiem, czemu się tak stało wtedy, ale to nieważne, bo i tak złapała nas policja. Dobra, teraz zamiast 4 minut mamy 7. Nie chciałbym do nich podjeżdżać, ale chciałbym tak jakby od drugiej strony, żeby mieć na nich widok od przodu ich samochodu. Czyli to będzie gdzieś tu. No i dobra. Najpierw kierowcę, żeby nie uciekli. Jeden. Drugi. Kto teraz? No nie, gościu... No nie, no właśnie. Jak miał żyć, jak stracił głowę? Czy ten też miał broń? Ten nie miał niestety. Dobra, kto następny? Niestety nie przeczytałem. Ale nieważne. I tak go dopadniemy. Niezależnie kto by to był, i tak nie ma z nami szans. Może to być jedynie kierowca jakiegoś samochodu, podczas gdy my jedziemy motorem. Wtedy jak najbardziej ma z nami szansę. Dobra.
O, niebezpieczna prędkość się rozwija w tym momencie. Byleby nikt w nas nie dupnął i będzie git. Dobra, my musimy się jakoś tam dostać. Albo stanąć sobie na moście i ściągnąć gościa ze snajperki. To też jest jakieś wyjście. Czy on jest na tej łodzi? Nie.
Yo, you better watch yourself.
Ewidentnie nie. Albo i tak. Czy stąd go dosięgnę? Mam nadzieję. Dobra, nie żyje. Potrzebował aż dwóch strzałów, ale na szczęście nie zaczął uciekać tą łodzią, bo wtedy bym miał dopiero przerąbane. Jeżeli chodzi o zmieszczenie się w czasie, nie tędy, Kamil. Tędy. Brakuje nam tylko 7 punktów zdrowia, więc nie będziemy się tu po to serce zatrzymywać. Ile w ogóle jest tych celów do zlikwidowania? Mam nadzieję, że to ostatni. Aha. Serio mam nadzieję, że to ostatni, bo mnie zauważyli jakimś cudem i to gość jeszcze na motorze. Albo... Okej. Misja zaliczona, 4 kafle tego. Policja nas nie goni, więc fajnie. Tutaj od razu mamy save'a. No wszystko się układa, gra pod nas. I w końcu w ogóle nie mamy stroju golfisty, bo policja nas złapała pewnie dlatego. Zapiszemy sobie gierkę. Okej. Oj. Okej. No dobra, moi drodzy, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Ja wam za niego bardzo, bardzo dziękuję. Widzimy się już za 2 dni, jak zawsze. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, cześć!